Dzień dobry wszystkim. Pierwszy dzień po urlopie. Wróciliśmy z Solcatoro, Plava Laguna w Kroacji, e, dokładnie w Umag. Wróciliśmy w nocy po ciężkiej drodze e, do Monachium, w ciągle w korkach. Do Monachium z, z, z Kroacji jechaliśmy dziesięć godzin. Katastrofa. Wyszło, wyszło niecałe pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No, ale dziś już odpocząłem. O trzeciej w nocy położyłem się spać, właściwie w pół do czwartej. E, trochę odpocząłem. Prowadziłem sam oczywiście samochód. Pełny ludzi. Trzeba było uważać. E, no i jestem na, na, już u pszczół. Byłem na pasiece, na pasiece tam daleko, która stoi e, na tym, na słoneczniku. Oczywiście słonecznik oblegany przez pszczoły, ale, ale nektaru rewelacji nie ma. E, tak jak cały rok. Tutaj tak samo pszczół mnóstwo. Pszczół mnóstwo, tylko przeskakują z kwiatka na kwiatek. Nie wiem, czy widać tu jedna, tam druga. E, jeszcze, jeszcze. Akurat tak trafiłem, że nie ma. Tu jest także pszczoła. Na metrze kwadratowym jest około dziesięciu pszczół. Tylko kwiatków jest też dużo. O. Jadę teraz zobaczyć tam na pasiekę do góry, czy stoją moje odkłady wszystkie. E, jeszcze tam nie byłem. A jutro pojadę do Nussdorfu. Zobaczę, co słychać tam. Już mi się dzisiaj też nie chce. Obiecałem. Właściwie mam sam, mam kaprys, o proszę, tu widać mnóstwo, tutaj na, na tym jest, gdzie mocniejsza ta selfie, tutaj sięga około do trzech metrów, gdzie jest mocniejsza, widocznie więcej nektaru i automatycznie więcej pszczółek. Tam jest dalej troszeczkę słabsza, ale to nic. Okej. Później, później obiecałem, że właściwie obiecałem sobie, że, że pojadę jeszcze, jeszcze na, na jezioro, poćwiczyć mój, mój sup, bo stanąłem na nim na, na, na trzeci dzień. Po, no, chłopcy, chłopcy stanęli już na, na, w pierwszym dniu, już, już stali, no ja stanąłem dopiero na trzeci dzień, ale później dorównałem im, prawie im dorównywałem, jako dziadek, stary wapniak. No ale dałem radę, nie? Dałem radę, pływałem po Adriatyku, po zatoce właściwie, na Adriatyku.
Wypływaliśmy nawet troszeczkę dalej za, za, za boje. No, tak to przyjemny urlop, spalony słońcem jestem. Cudownie, było gorąco, trzydzieści cztery stopnie i więcej, kurczę. Problem jest, że cała, cały, cały lud Niemiec, e, mnóstwo Polaków, Rosjan, e, Rosjan zamieszkujący teren Niemiec, bo wszystko na niemieckich numerach, zjechało się do, do, do Kroacji, e, akurat tutaj na ten półwysep Pula, bo no, po co jechać aż tak daleko, skoro to ta sama woda jest jeszcze tam dalej jest znowu jeszcze bardziej gorąco i, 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 i pożary, które tam występowały, także nie wiem. Są ludzie, którzy jadą, ja nie jadę tak daleko, bo po co? To kolejne dwie trzy godziny drogi, albo cztery czy pięć drogi więcej. A w sumie to, to, to samo, nie? No, nie chodzimy tam, nie, nie, nie zwiedzamy, dlatego ja nie robiłem żadnego filmu, żeby nie przynudzać tam z urlopu, co to kogo obchodzi, takie kilka filmów tam zrobiłem rok wcześniej e, z tego samego ośrodka, bo byliśmy dokładnie na tym samym ośrodku, e, z racji tego, że już znamy i, i wiemy, gdzie się poruszać, gdzie zdobyć żarcie, gdzie, gdzie, znaczy się, gdzie, gdzie, gdzie kupić w miarę tanio, Lidl, tu pierdoły. Wyżywienie swoje, czterogwiazdkowe, czterogwiazdkowe pensjonaty, ale, ale wyżywienie swoje. No super, nie? Można, można w kantynach się, tam taka kantyna jest przy, przy ośrod-, na ośrodku i tam stołować. Ja gotowałem dwa razy, dwa razy byliśmy, dwa lub trzy razy byliśmy w restauracji przy, taki, przy ulicy, która praktycznie łączy się z ośrodkiem, z recepcji parę kroków, sto metrów, rząd restauracji. Jak ktoś był, to wie, o czym mówię. E, no, u braci, oczywiście u braci, zawsze u braci szybko podają, smacznie i, i, i tego. E, jedna nieprzyjemna sytuacja była w wieczór taki już, e, na którym chcieliśmy się, e, taki, no ostat-, właściwie ostatni nasz wieczór i, i ja powiedziałem już wcześniej, że ja będę tylko do dwudziestej drugiej, bo muszę się wyspać, na drogę przygotować i wypocząć. No to poszliśmy tam na inną, bo mówię zawsze do braci, chodźmy do innej restauracji. No i niestety na podanie posiłku czekaliśmy półtorej godziny, w końcu żeśmy wstali od stołu i, i, i wyszli. Zapłaciliśmy tylko za, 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 za napoje, które żeśmy wypili i, i żeśmy wyszli. Pomimo tego, że posiłki były już przygotowane, wychodziły z kuchni, myśmy powiedzieli, że nie dziękujemy. Nauczka za nauczkę, nie? Do pół godziny, żeby nie podać posiłku, to, to, to się w pale nie mieści. To ja nie, nie rozumiem, po co to w ogóle otwierają takie biznesy, kurczę, skoro później nie dają sobie rady.
Pojecha- poszliśmy pięćdziesiąt metrów dalej do, do, do braci, którzy tam, właściwie ojciec szef, dwóch braci prowadzi, kelneruje i, i, i matka i, i żony, i rodzinny interes. No błyskawicznie podane, no błyskawicznie, piętnaście minut, wszystko na stole, no, no cudowna restauracja, nie? Cudowna atmosfera i, i no tak to wygląda. Dobra, ja się tutaj zrobię ten, zapauzuję to, gdzie ja mogę zapauzować, bo ja nie widzę, słońce świeci. Op. No i jesteśmy na drodze do pasieki, minęło dosłownie kilka minut. W dole asfalt. Teraz pod górkę troszeczkę. Widzę, że Klaus powykaszał sady. Jak on tak będzie kosił, to z mojego nostrzyka na drugi rok będzie gówno. Tam to widzę także skoszone. Dokładniej niż po raz pierwszy. Okej. Zawsze jak wracam po powrocie z urlopu i jadę pierwszy raz na, do pszczół, to taki pewien niepokój, kurczę, czy wszystko w porządku. Tak jak tego. Dzielę się tym niepokojem z wami. Myślę, że przeżywacie to samo. No, ale już widać, że coś tam stoi. Coś tam stoi, czyli nie ukradli. No, a jak to nie wszystko. Okej. Dobra. Nie będę zaglądał, bo to nie ma sensu tu zaglądać. Przed wyjazdem podawałem odkładom po trzy litry pokarmu. Wiadra stoją na daszkach, żeby mnie nie był zdziwiony. Na wszelki wypadek założę sobie kapelusz. One latają na pożytek, ale trafi któraś wracająca pszczoła i pod oko i będzie nie, niezbyt przyjemnie. No, wygląda, wygląda, że jest wszystko. O, kolega tylko zabrał swój ul. Kolega, rosyjski kolega. No, tu wszystko jest po redukcji. No, zabierane skrzynki są puste. Na moim wózku trzeba będzie to zimą zrobić na tym Jakąś, myślałem, platformę, ale mam problem tutaj z pomieszczeniem do wirowania. Jeżeli zmienimy mieszkanie, no to mi zostanie, nie będę miał pracowni, a płacić trzysta pięćdziesiąt euro miesięcznie po to, żeby wywirować miód trzy razy w roku albo dwa razy w roku, albo tak jak w tym roku, może tylko troszkę, no to się mija z celem. Ech, dlatego wymyśliłem sobie, że to jest dosyć duże. Najwyżej trochę poszerzę i, i parę centymetrów, a jak stoi na kołach, to nie trzeba żadnego Genehmigung, Genehmigung, czyli pozwoleń na, na, na ten od, od miasta, od, od, od biurokratów. Dlatego wyjdzie tu, staną dwie ścianki, trzy, cztery ścianki, jakiś daszek płaski albo, no nie wiem, zobaczymy. I tak, żeby tam stanęła wirówka. Tu ze ściany taki widziałem na amerykańskim jednym filmiku, że z jednej strony wjeżdżały korpusy, z drugiej strony szły na ten, wyjeżdżały i przechodziły przez ten i z drugiej strony były już wyjmowane ramki do osuszenia, znaczy całe korpusy. No coś takiego spróbujemy z-, z-, zrobić i będziemy jeździć od pasieki do pasieki wirować, bo, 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 bo no co innego. Rejestrować tego nie będę, ale tym najwyżej kupię jakiś mały traktorek z anty, antyk i, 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 i będę ciągał to traktorem. Tu nie jest daleko, tu jest, mam pszczoły do, od pszczół, no maksymalnie dwadzieścia kilometrów. Skrajnie, skrajnie oddalone od siebie. O, pięknie, pszczółki chodzą i z pyłkiem. I z pyłkiem widzę wracają. Tam także. No akurat jak, jak ja kręcę, to nie widać. O, o i na niecierpku są też, bo one są, jak to Ciacho mówił, zombie. O, moje odkłady, zajrzymy do tych odkładów, one pobrały pokarm. Zajrzymy do jednego, do jednego na jednym korpusie i do tamtych, co stoją na dwóch korpusach. Hop. Tak to wygląda ten odkładzik. Odkładzik jest praktycznie pełny pszczół. Zakładając, że, że drugie tyle jest na, w polu, no to cudnie. Okej, tu wiadro już niepotrzebne, możemy korek tylko. Obrócimy to do góry dnem. O, wiaderka pięknie wysuszone. Okej, tam już nie ma sensu oglądać, pójdziemy do tamtych.
No pięknie, cieszę się. Cieszę się, pięknie latają. Tak. Pozostawię jeszcze je dwa tygodnie do... O, tutaj tak samo. Tu jest ich jakby trochę mniej. A co tu jest? A nie, jest zamknięte. Okej. A tutaj? One są wszystkie, wszystkie pszczoły są po pierwszym leczeniu. Hopsa, muszę, ten jest akurat ciężki kamień, ale damy radę. O, wiaderko też puste. Otwór zapropolisowany. Żółciutki. Ok. Hop. O, niby drugi korpus włożony na rozwój, ale nie ma sensu. Teraz tak. Jeden z kolegów napisał mi, żebym powiedział więcej o tych płytkach. A więc są to, jest to miękka płyta, miękka płyta wiórowa, ekologiczna, kupiona w Obi. Podaje się to pod, pod, w Polsce mówią panele, w Niemczech mówią laminat, pod podłogę tak zwaną miękką, pływającą. Ja stosowałem, ja robiłem laminaty na innych podkładkach. Raz chyba mi się trafiło tylko, że na tym, to ktoś tam chciał ekologiczną podłogę, a i to chyba praktycznie był pod parkiet taki pływający, nie pod laminat. No. E, jaki ma wymiar? Spróbuję zademonstrować w ten sposób. O, albo palec położę. Proszę. Długość palca to jest chyba sześć centymetrów albo siedem. Tu jest dwadzieścia pięć około, nie? Ta płytka pochłania dwa razy dwadzieścia, czyli czterdzieści mililitrów kwasu mrówkowego. Jeżeli ona jest już tak w połowie nasączona pozostaje, jeszcze jest nie wyschła, tak jak w tej chwili, że ona jest, one, ja przyjechałem po tygodniu, bo świeciło słońce, one są suchutkie, to tak w tej, w tej chwili przyjmą po czterdzieści mililitrów każda płytka. Odparowuje w granicach trzech dni. Trzech dni. Jeżeli, ok, przykryjemy. Jeżeli ta płytka nie przyjmuje mi, e, nie przyjmuje e, ilości, większej ilości e, kwasu, ponieważ ona była wilgotna, to ja dokładam na tą płytkę jeszcze jedną, no i daję tyle, ile potrzeba, czyli jakbym dołożył jeszcze jedną, no to powiedzmy tutaj dam dwadzieścia na tą, bo ona już jeszcze była wilgotna i na następną dam, e, mogę podać czterdzieści na suchą, czyli, czyli jest sześćdziesiąt mili, mili, mililitrów tego kwasu. E, w ten sposób tak to podaję. Na, mówię od września, już mówiłem wcześniej, że będę podawał to w buteleczkach dwustu mililitrowych Ale to jak będę już miał butelki, to, to i, i wszystko dokonam, wszystkiego zrobię, jak trzeba, to, to wtedy pokażę, jak, jak ja będę to podawał, jak ja to podaję. O. Okej, tu wszędzie jest, tu co jest? No tu też, no wszędzie latają, wszędzie latają, wszędzie dostały jeść. Tutaj zajrzymy jeszcze do tego małego. Przed wyjazdem dostały po, po trzy litry. A ten jest troszeczkę mniejszy odkładzik. Pszczół jest na raz, dwa, trzy, cztery, cztery uliczki. Zobaczymy przegląd później przed zimą, jak, jak, jak będzie, jak będę szykował już do zimy. Niektóre rodziny redukował, to ten bardzo słaby odkład włożę najwyżej ramkę jedną obcą. Może być jeszcze tak, że gdzieś, gdzieś się pokaże no ten bez matek, no to wtedy się to podzieli, gdzieś tam podokłada się do tych słabszych odkładów. No, a jak nie, no to tak pójdą mi też. U nas no po prostu zimy są, temperatura nie spada mi niżej niż dziesięć stopni, nie? O, tu jest mój, moja, moje, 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 o kurde, mać, jak ja mam pustą głowę, kurde. Nostrzyk, o, nostrzyk, mój nostrzyk. Tak wyrasta, tam już jest wykoszony, tam był, było też. Tak szybciutko jeszcze dalej. Szybciutko. Nic szybciutko. Miodu nie ma w tym roku. Katastrofa. Pokazać tu pszczółki, jak wychodzicie. A tu macie, którędy wychodzić i którędy wylatywać. Sobie radzą świetnie. Tutaj tak samo. Te korpusy są dołożone, ale tu w tym roku nie będzie miodu. To będę, przyjadę do pracy. A to z kolei jest od e, rójka, którą dostałem, już tak mówiłem wcześniej. Pszczółka ciemniejsza. A mamy burzę. Ciągnie burza, znów kołysze z tamtej strony. Wróciłem z urlopu i się zaczyna, kurczę. Ale ten okład, odkład tu widzę pięknie pracuje. Weźmiemy tą koniczynę, tylko wyrwiemy stąd. Hopsa, jakby to na samej drodze nam urosło. Hop. O. Okej. Podawane miały karmę, dlatego wylotki są poredukowane, żeby one radziły sobie z rabusiami.
No, świetnie. Okej, to może też będzie ze dwie ramki miodu. Tak, nie, nie liczę na więcej jak po dwie, no maksymalnie trzy ramki miodu z rodziny, z rodzin produkcyjnych, bo tam z odkładów to nawet nie będę nic brał, bo raz, że już są dokarmiane, a, a drugie, no, no po co je osłabiać, po co je męczyć. Ok, ja chciałbym jeszcze Wam pokazać tutaj moje krzaki, które nasadzałem. Zobaczymy, jak to Klaus kosił. O, tutaj jest, będzie koniczyny na drugi rok. Ok, tam zostawił, widzę, kępę dziko rosnących kwiatów. No widać taki rolnik znający, nie jest zbyt komunikatywny facet, jest taki, no taki trudny, nie taki, taki prawdziwy bauer, z pomrukiem, ale, ale miły i, i da się, da się z nim porozmawiać. O, to po to, żeby się tam <coughs> przepraszam bardzo. E, to właściwie jest tylko dla dzikich zapylaczy, nie dla, dla pszczół, ale, ale jak one się, jak to się rozsypuje, jak to się wy, wy, wysiewają się nasiona, później z tego to korzystają także i, i moje pszczoły. Na dole jest, na dole są posadzone krzaki. Ja tam dosadziłem, ach, chmura idzie, proszę, nad górami. Ja tu dosadziłem e, wierzby, wierzby, sztobrów przywiozłem dwa wiadra i tu sobie tak ponasadzałem tej wierzby cały rząd. Spróbujemy to znaleźć, czy, czy w ogóle ona się przyjęła, bo ja już dwa tygodnie po posadzeniu sprawdzałem, było zielone, zresztą lało cały czas. Mi chodzi tylko o to, czy ona już puszcza pędy, żeby na pewno w, nas, w następnym roku o, nie będzie jeszcze e, tych pędy się tak nie rozwiną, żeby, żeby to było, ale żeby, żeby miały te kwiat, kwiatostan, żeby te pszczoły mogły korzystać. Ale, o proszę, jaki zielony, ładny. Hop, poleciał. Rzadkość. Musimy poszukać, żeby nie wyschły, bo tu parę, teraz ten tydzień, jak ja byłem na urlopie, to tutaj też ponoć było sucho, ale no nie wierzę, żeby to tak zaraz wyschło. Jeżeli one się już przyjęły. O, jest. Jest, jest, jest. To był ten. Tu jest jeden. Tu jest jeden. Zarosły trochę. Ale to nic. O, tam widzę, też się przebija. Tutaj z trawy, o.
O, i tam kolejny. No nic. Będzie. Za dwa lata będzie ładny burz z tego. To nie. To nie. Szukamy następnych. Szukamy następnych. Kurczę, tak daleko ich nie wsadzałem. Gdzieś tutaj bliżej. Kurczę, chyba mi tego nikt nie pousuwał, bo, bo przecież pytałem, czy mogę dołożyć tutaj tych, tej wierzby. No. Albo zarosła i nie widać. Zobaczymy na jesieni w takim razie. Chcę chociaż jeszcze jeden zobaczyć. O, tu jest kolejny. Także radzi sobie. To nie. O, i tu jest kolejna także. No, pozostałe. Tu jest następna. Słabiutkie, bo słabiutkie, ale no niestety do wody mamy daleko. Znaczy nie, nie daleko do wody, jako tako, tylko one są oddalone daleko od, od, od zbiornika wody, ponieważ ta, ta sadzonka, którą tu nasadzałem, ta wierzba, tu jest kolejna. O, ponieważ w stawie są bobry i bobry wyciągają wszystko, tną po kolei, kurczę. Dlatego, yy, dlatego ja dosadziłem tutaj, żeby wzbogacić to, co tam jest, co tam jest w tym, w tej nad stawem. Okej, tu wsypnąłem trochę więcej tego nostrzyka, no ale to nic. Wzbogaci w azot trochę tą glebę i na drugi rok porośnie większy, a krzaczyska sobie poradzą z nim. No, okej. To są jabłonie wysoko, wysoko rosnące na wysokich tych podsadkach szczepione stare, stare jabłonie na soki sprzedają, zbierają jabłka na soki, spady. O, ale idzie chmura, kurczę, zapieprzamy do samochodu. No, no to ja bym nie chciał przynudzać. Byłoby wszystko. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Dużo słońca życzę. Do zobaczenia.